W środę 8 października w dzierżoniowskiej podstrefie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej wkopano kamień węgielny pod kolejny zakład firmy Pentair Poland, którego budowa rozpocznie się na początku 2015 roku.
Dzisiaj podpisaliśmy akt budowy pod budowę nowego zakładu Pentair w Dzierżoniowie. Ten zakład to będzie kompletnie nowa inwestycja. Mogę powiedzieć teraz, że rozbudujemy zakład praktycznie trzykrotnie. Jeżeli nam pogoda pozwoli, chcemy przygotować podstawę pod fundamenty w tym roku. Natomiast realnie patrząc, myślimy, żeby zakończyć budowę na pewno do końca przyszłego roku. Jeżeli wszystkie formalności załatwimy dość szybko, będzie to koniec października.
Bardzo się cieszę, że już piąty inwestor, który funkcjonuje w strefie, rozwija się. Czyli świadczy o tym, że i warunki, i atmosfera, i to uznanie jest pozytywne od działających już tutaj firm dzierżoniowskich. 2 lata temu jeszcze mieliśmy 15 firm. W tym roku już dwie następne rozpoczęły swoje funkcjonowanie.
Powstanie nowej fabryki wiąże się z dynamicznym rozwojem firmy oraz wprowadzeniem nowych produktów na rynki światowe.
Jest to dla nas o tyle ważne, że rozszerzymy portfolio produktowe Pentaira. Nie będą to tylko, oczywiście będzie duża grupa obudów i szaf elektrycznych, ale również będą to produkty takie jak przewody grzejne, czyli to będzie zupełnie nowy produkt tutaj w regionie. Oczywiście rozbudowa zakładu wiąże się ze zwiększeniem ilości zatrudnienia pracowników. Będziemy szukać pracowników, operatorów maszyn, techników, również inżynierów. Myślę, że na początku zatrudnienie u nas uzyska w pierwszych latach po rozbudowie to będzie do 50 osób, a w przyszłości myślę, że sprawa jest otwarta, to zależy od zamówień, zależy od naszych klientów.
W podwaliny nowego budynku wmurowana zostanie tak zwana kapsuła czasu, w której znajdują się ku pamięci przyszłych pokoleń zdjęcia obecnego zakładu, akt decyzji o rozbudowie podpisany przez władze samorządowe i władze firmy, jak i polskie monety wraz z pamiątkowym medalem z Dzierżoniowa.
Chwila dla reporterów.
Be present here with us at the moment of building it.
Tutaj będzie jeszcze przykręcanie wieka.
Okay, so now we're screwing it down.
Pan dyrektor świetnie sobie radzi. Kolejne kwalifikacje możemy potwierdzić. Pan dyrektor Paweł Celmer.
Our time capsule, which may one day be opened by our descendants, will
Pentair działa w dzierżoniowskiej podstrefie od 2006 roku i zatrudnia dziś 180 osób.
Dzisiaj firma zostaje w Polsce, zostaje w Dzierżoniowie i to z tego należy się cieszyć, ponieważ widać, że dobrze się tutaj czuje. Kolejny rozwój, kolejna inwestycja, którą zadeklarowali przedstawiciele Pentair Polska, to ponad 35 milionów złotych inwestycji i kolejnych prawie 50 nowych miejsc pracy dla miasta Dzierżoniowa.
Podstrefa działa od początku powstania Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i jest modelowym przykładem dobrego zarządzania.
W tej chwili w podstrefie dzierżoniowskiej już można powiedzieć jest ponad 2000 miejsc pracy, co nie jest to bez znaczenia dla tego regionu. Podstrefa w Dzierżoniowie jest od samego początku Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej od 1997 roku, jeszcze ubiegłego stulecia. I jak na początku się dobrze rozwijała, tak i teraz się cały czas rozwija. Jest to dobre miejsce do inwestowania, dobry klimat, dobre miasto, dobry samorząd.
W trakcie uroczystości posadzono również drzewo i odsłonięto tablicę ku czci Dietera Wufki, zmarłego w 2013 roku członka zarządu Pentair Polska.
To był nasz wiceprezes w Europie. Dieter Wufka był odpowiedzialny również za ten zakład. On był moim bezpośrednim przełożonym. Także on wniósł ogromny, ogromny wpływ tutaj, jeżeli chodzi o sukces naszej firmy. To była osoba, która potrafiła pracować bardzo dobrze z ludźmi i motywować ludzi. On był moim bezpośrednim przełożonym, także no, to, co się stało rok temu, no to dotknęło bezpośrednio mnie. Była to osoba, która również mnie wprowadziła do firmy Pentair, więc mieliśmy bardzo tutaj dobrą relację, jeżeli chodzi o naszą współpracę.
Szacowany koszt inwestycji to kwota około 50 milionów złotych, a powierzchnia nowego zakładu będzie miała ponad 16 tysięcy metrów kwadratowych. Obok fabryki powstanie również magazyn wyrobów gotowych dla produktów stworzonych w Pentair Polska.